Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Tutaj Zuzia Official. Jak widzicie, mam już okulary dla tych, którzy nie wiedzą, na YouTubie. W ogóle tutaj mam takie piękne oprawki, ale dzisiaj nie tym się zajmiemy. Słuchajcie, dzisiaj wpadłam na taki pomysł, że przedstawię wam 3 typy YouTuberów, których nienawidzę. Więc tak, słuchajcie. Pierwszy typ to jest taka, moim zdaniem, przedłużara. Nie umiem tego nazwać, słuchajcie. Taki youtuber, co ciągle przedłuża. Na przykład, słuchajcie, ja wam to teraz przedstawię w taki krótszy sposób. Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jezu, przepraszam, że tak długo nie nagrywam, ale byłam chora i ogólnie byłam w aptece po tabletki, ale jakiś facet mnie wyprzedził, wow, wiem. No i powiedział, że mnie nie zna. Ja wtedy chrypnęłam, on powiedział: <coughs> ja cię nie znam. A ja wtedy tak chrypnęłam jak teraz i powiedział: babo, o czym się? Ja potem powiedziałam: człowieku, przepuść mnie. Potem była awantura w sklepie, że ciągle gadaliśmy i pan mówi: nie, nie, nie wybiegaj się, nie, nie, nie wybiegaj, nie dotykaj mnie, ty mnie nie dotykaj. I potem jeszcze było tak, że i potem tak, ja z Agatką szliśmy do sklepu w ogóle, taki obraz w ogóle, fajnie, nie, taki fajny obraz, i po taką szklaneczkę, co ty pije teraz. I w ogóle fajnie, nie? I ja oczywiście chciałam zamówić czerwoną, ale dali mi niebieską. Oczywiście myślę wam jedną, jeżeli chcecie, żeby się ją zamówić, to oczywiście jest, słuchajcie, sklep, który macie oczywiście. Ogólnie to, słuchajcie, ja nie obchodzi mnie ten kanał. W ogóle tylko chciałam was dzisiaj powiedzieć wam, że właśnie mnie nie było i jeszcze raz chciałam was wytłumaczyć, ja byłam w aptece, a ten gość po prostu... No i tak. Nie wiem, cośkolwiek zrozumieliście, ale nieważne. No i zamiast 5 minut filmu zrobiło się 30. Słuchajcie, kolejny typ, którego nienawidzę, to jest taka jakby powiedzmy, która wszystko zrobi dla reklamacji. Na przykład zobaczcie, ja wam to tak przedstawię. Czekajcie chwilę, tylko jeszcze coś wezmę. Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z tej serii. Dzisiaj weźmiemy z moim chłopakiem i sobie coś porobimy. Zrobimy live, ale najpierw chciałam was zaproponować wam 3 świetne rzeczy, które wam przedstawię. Mam je w domu od 3 lat. Są naprawdę fajne, zobaczcie. To jest bardzo fajne, kosztuje 50 zł.
Ten długopis jest bardzo fajny, klasyk. On jest naprawdę dobry. A i ten jeszcze jest długopis. A nie, przepraszam, za ten mi nie zapłacili. Ten nie jest fajny. No więc słuchajcie, do czego my przyszliśmy? Więc słuchajcie, takich typów też nienawidzę. No bo słuchajcie, po co robić taki odcinek, no skoro w ogóle wiecie. I tak nie wpłynie na ludzi. Kolejny typ, już ostatni moim zdaniem. Jest to typ taki, słuchajcie, jak to nazwać? Słuchajcie, czekajcie, jak to się nazywało? Typ lajśwarza. Na przykład jedna osoba ciągle robi live, ja wam to przedstawię. Hejka, witajcie w tym odcinku, pójdziemy do galerii z moim chłopakiem i moją siostrą, kupimy coś sobie, ale oczywiście ja mam wszystko Gucci, oczywiście Louis Vuitton, nie mogę mieć niczego innego, nie, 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 wypraszam to sobie, ja muszę mieć Louis Vuitton, Gucci, wszystko co jest najprestiżowsze. W ogóle dzisiaj idziemy po nową torebkę Gucci, taką piękną czarną. Jedziemy po bluzkę Louis Vuitton oraz spodnie Louis Vuitton oraz czapeczkę Gucci. Dla mojej siostrzyczki kupimy czarne spodnie Louis Vuitton oraz torebeczkę Gucci. Słuchajcie, naprawdę są strasznie tanie firmy. Nie, naprawdę, mój dom jest za milion tysięcy złotych. To jest naprawdę tanio. Nie, naprawdę są strasznie tanie domy te w Polsce, ale no ogólnie naprawdę, naprawdę dobrze, więc chodźmy do Louis Vuitton. Ach, i dla mojego chłopaka kupię czapeczkę Louis Vuitton oraz Gucci. No więc słuchajcie, takiego typu też nienawidzę, bo na przykład Lord Kruszwil, no ja go lubię oglądać, ale na przykład taki jest, że on musi mieć tylko ciuchy z Louis Vuitton, z Gucci, innych nie może mieć. Z urazy, no ale tak jest. Ale więc nie bądźcie tacy, bo ja naprawdę takich typów youtuberów nienawidzę. Mówię wam, ogólnie was przepraszam, że mnie tyle nie było na YouTubie, ale wiecie, szkoła. Ogólnie od środy będę nagrywać bardzo, bardzo dużo, ponieważ mam przerwę świąteczną, więc to też będzie dla was fajnie, bo będę więcej nagrywała. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej typów, na przykład ludzi, których nienawidzę, dzieci, których nienawidzę, albo po prostu nauczycieli, których nienawidzę, to zostawcie łapeczkę w górę. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, jaki typ byście teraz chcieli. Typy nauczycieli, których nienawidzę, typy, nie wiem, rodzeństwa, którego nienawidzę. Co chcecie, słuchajcie. Ja mam na wszystko pomysł, naprawdę, więc piszcie w komentarzach. I ogólnie Ja się z wami żegnam. Jeszcze raz przepraszam, że mnie nie było tyle na YouTubie. No i słuchajcie, kończymy tak ten odcinek, tak? Słuchajcie, no. Pa, pa!